Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Dziś bardzo króciutki filmik o autentyczności. Bo autentyczność to bardzo ważna rzecz we współczesnym świecie. Ale autentyczność w rozumieniu nie takim, że masz oryginalny samochód, czy oryginalny zegarek, czy cokolwiek tam innego. Autentyczność w rozumieniu zupełnie innym. Bierz pod uwagę, że ludzie chcą kupować od ludzi. Coraz bardziej nam brakuje tego kontaktu z innym człowiekiem. Szczególnie czas pandemii nam to pokazał. Kiedy byliśmy zamknięci w domach i poszukiwaliśmy kontaktu z innymi ludźmi. Owszem, mamy telefony, mamy messengery, mamy różnego rodzaju inne środki pozwalające nam na kontakt z innymi ludźmi. Ale nie zapominajmy o tym, że mimo wszystko potrzebujemy kontaktu z konkretną osobą. I dzisiaj właśnie bardzo króciutki filmik na temat tej autentyczności właśnie w biznesie, właśnie w Twojej firmie, w tym, co prowadzisz na co dzień. Bo chcę zwrócić Ci uwagę na to, jak bardzo, bardzo, bardzo jest ta autentyczność istotna właśnie w Twoim biznesie. Pokażę Ci konkretne przykłady i na ich podstawie mam nadzieję, że przekonam Cię do tego, aby być autentycznym. Zapraszam Cię do oglądania części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz w wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe oraz sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy kanały już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi.
Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google na platformach Meta, Facebook, Instagram i LinkedIn. Podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem. Działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając i rozwijając biznesy moich klientów. Autentyczność. Jak bardzo jest to ważna rzecz. To jest tak samo, jeżeli podchodzimy do pewnych produktów. Chcemy kupować rzeczy oryginalne, nie podróbki. No, jesteśmy tym zmęczeni. Ja wiem, że tam na AliExpressie, czy innym tam Teddy, czy innym Vinted są tańsze rzeczy. Możemy udawać, że stać nas na super marki. Tylko to możemy oszukiwać na zewnątrz. A czy wewnątrz się dobrze z tym czujemy? Ja wiem, no bo nie stać mnie na to, no, żeby sobie kupić Dolce Gabbana, czy tam jakieś inne rzeczy, Louisa Vuitton. Tylko, no to dlatego kupuję podróbki, ale czy naprawdę nie chcesz oryginałów? Nie chcesz poczuć tego, jaka jest różnica między autentycznym, a zarazem oryginalnym produktem, a tym, co tak naprawdę jest podróbką? Często to nie jest tak, że tylko jest ten znaczek, logo, że ten wygląd jest taki sam. Za tym często stoi odpowiednia jakość. Tak jak chociażby za zegarkami. Bo dobre zegarki, czy je wyprodukował Patek Philippe, czy są to Rolexy, to owszem, nikt nie będzie go brał na jacht, czy na jakieś ekstremalne przygody, bo ten zegarek dużo kosztuje. Ale to wcale nie znaczy, że ten zegarek nie wytrzyma tego, co powinien. On jest tak doskonale zrobiony, tak dopracowany, że wytrzyma wszystko to, co powinien. Czyli w godzinie próby sprawdzi się. Okaże się, że jest wodoszczelny. Okaże się, że jest też odporny na uderzenie, na wiele innych rzeczy, bo jest po prostu super zrobiony.
I wcale nie znaczy to, że jeżeli kosztował, nie wiem, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy czy sto tysięcy, to nie będzie miał tych funkcji, co zegarek za sto złotych, a na dodatek jest oryginalny, jest autentyczny. Widzisz? A jakby to odnieść do twojego biznesu? To jak to tak naprawdę by wyglądało? Zastanówmy się na tym bardzo szybciutko, jak by to wyglądało i co właściwie mam na myśli, mówiąc o autentyczności w biznesie. Punkt pierwszy. Ludzie chcą kupować od ludzi. Stara prawda. Ludzie chcą kupować od ludzi. To bardzo często na to zwracam uwagę firmom, gdzie poprawiamy ich strony internetowe, gdzie zaczynamy poprawiać ich treści, wchodzimy marketingowo w firmę. Ludzie chcą wiedzieć, kto stoi za daną firmą, bo chcą kupować od ludzi. Jeżeli mamy na zdjęciu sympatyczną twarz, nie jakąś ściągniętą z internetu, bo zdarzają mi się też takie sytuacje, tylko że te twarze, no wcześniej czy później, no, gdzieś się tam widzisz w kilku miejscach i jeszcze jak jest to samo zdjęcie, to jest masakra. Owszem, mamy coś takiego jak generator twarzy, możemy <laughs> sobie wygenerować twarz, ale po co? Czy nie jest dużo lepsze to, że za konkretną marką idzie też konkretny wizerunek? Tutaj pozwolę sobie, to jest żadna reklama, żadna firma, która tutaj pokazuje dzisiaj, nie zapłaciła mi <laughs> ani centa za reklamę, więc to nie jest film reklamowy. Zawsze podziwiałem chociażby pana Klera, który pokazywał swoje meble, mówiąc, że są tak dobre, że jest się w stanie pod nimi podpisać. I często nawet widnieje gdzieś tam jego nazwisko na poszczególnych egzemplarzach. Zauważ to. Czy nie jest zupełnie inną sprawą kupowanie produktów od takiego człowieka, który podpisuje własnym nazwiskiem nawet meble, sofę, kanapę? No, jeżeli tak to jest, to ja osobiście jestem za. Jeżeli mam do wyboru jakieś meble, a meble od pana Klera, jeżeli na to portfel mój pozwala, to na pewno wybiorę pod pana Klera. Dlatego, że widzę tą autentyczność, to jego powiązanie z marką, to dodanie twarzy ludzkiej do sprzedaży, do twojego biznesu, tych usług, które są przez ciebie wykonywane, Zupełnie zmienia postać rzeczy. My chcemy kupować od dobrych ludzi. My chcemy kupować od ciekawych ludzi, fajnych ludzi, którzy czasami na swojej stronie napiszą, że ta firma to jest ich dziecko, to jest ich marzenie. Chcieli to marzenie spełnić. Dają ludziom to, co ci ludzie mogliby zobaczyć. To ciekawe podejście. Bierz pod uwagę, że w ten sposób podchodząc, zupełnie inaczej zaczynasz podchodzić do takiego człowieka. Nie wiem, jak ty masz, ale ja zupełnie inaczej podchodzę do firmy, która jest w stanie się pochwalić, kto za nią stoi. Chcę usłyszeć czasami tą jego historię. Jeżeli mam robić większy biznes, mam zostawić większe pieniądze firmie, to chcę wiedzieć, że ona jest dobra. Po prostu. Ludzie chcą kupować od ludzi i warto się trzymać tej zasady. Jeżeli nawet masz sklep internetowy, to mnie osobiście często interesuje, kto za tym sklepem stoi. Jaka twarz się za nim ukrywa. Mega mnie to interesuje. A jeżeli będziesz tutaj mówić o tym, że no ja strzegę swojego wizerunku i tak dalej, to weź nie opowiadaj głupot. W dzisiejszych czasach naprawdę trudno się schować. Jak nie ty samemu będziesz sobie robić zdjęcia, no to ja mam w rodzinie taką jedną ciotkę, która uwielbia robić zdjęcia i wrzucać na Facebooka. Ja bardzo często zastrzegam, że ja nie chcę być na zdjęciach, które wrzucisz na Facebooku. Po prostu nie chcę, nie życzę sobie takiej rzeczy. Bo buduję pewną markę. To nie o to chodzi, że ja tam ten, ale może mam rozpiętą koszulę albo wyglądam w inny sposób niekorzystnie i nie chcę w ten sposób prezentować swoich zdjęć, tak? Bo Facebook potem magicznym sposobem popodpisuje mnie, ciotka tam pooznacza i, i cała moja społeczność będzie wyglądała, jak ja tam jadłem kotleta, tak? Czy, czy coś innego robiłem. A czy ja na pewno tego chcę? Owszem, to jest pokazywanie ludzkiej twarzy, ale nie, akurat niekoniecznie cię do tego zachęcam. Pokażmy swoją autentyczną twarz, ale niekoniecznie przez dziwne zdjęcia z urodzin u cioci. Prawda? Dobra, przejdźmy do punktu drugiego. Kolejna rzecz, ludzie chcą czytać ludzi. Jeżeli prowadzisz blog, jeżeli prowadzisz jakieś inne tego typu rzeczy, to ludzie często chcą czytać od konkretnego człowieka. Chcą wiedzieć, kto ten tekst popełnił, kto go stworzył.
I tutaj też warto gdzieś tam zamieszczać te informacje. Ludzie chcą czytać od ludzi. I to wcale nie jest prawda, że ludzie nie czytają. Czytają. Tylko nie zawsze są to książki. Czytamy sporo różnych innych rzeczy. A nawet jeżeli nie czytasz, to może warto się za to wziąć. Może warto odkryć pewne książki na pewnym etapie swojego życia. Ludzie chcą mieć kontakt z ludźmi. I tutaj nie będę oszukiwał, ale ja sam osobiście, jeżeli do mnie dzwoni bot, to, bot, to natychmiast odkładam słuchawkę. Nawet się nie bawię w uprzejmości. Jeżeli to dzwoni konsultantka, to grzecznie jej dziękuję, życzę jej miłego dnia i odmawiam dalszej rozmowy. A jeżeli jest to bot, to od razu naciskam przycisk do widzenia. Nie chcę gadać z botami. Chcemy rozmawiać z ludźmi, z żywymi istotami. Ja wiem, jak działają doskonale te algorytmy sztucznej inteligencji. Ja wiem, że te sztuczne inteligencje, te chatboty są oparte na treści, które są na stronie i tak dalej. To jest fajny bajer. Owszem, można mówić, że to niby sprzedaje, że coś tam, że boty dzwoniące, tego. To wszystko piękne. To było dla mnie zabawne ileś lat temu. O, tu była jeszcze taka zabawna historyjka, tu akurat firma InPost, a co tam poreklamuje różne firmy dzisiaj, miała taką sytuację, że tam jak się wpisało jakiś sekretny kod na ich stronie, to pani, która się pokazywała tam, no docelowo trochę tam mniej ubrania miała na sobie, umówmy się w ten sposób. No i, <laughs> i fajnie, to było zabawne, świetna, świetny pomysł marketingowy, uważam, naprawdę strzał w dziesiątkę. Super, tak? Były też takie easter eggi ukryte gdzieś tam na stronach, że coś się tam klikało, coś tam wyskakiwało albo jakieś inne cuda się działy. Super, dobra. To jest dobry pomysł. Ale to jest jeden z takich wielu pomysłów na to, jak można rozbawić ludzi, jak można tutaj rozbawić publiczność, jak można coś ciekawego zrobić, więc czemu nie? Polecam. Ale de facto, jeżeli tak się dobrze przyjrzymy, to mimo wszystko my pragniemy tego kontaktu z innym człowiekiem. Chcemy tego. I to nie jest tak, że wstawienie tego chatbota czy bota dzwoniącego, ono owszem jakieś tam efekty przynosi. Ale mimo wszystko my pragniemy kontaktu z ludźmi. Chcemy tego kontaktu. Chcemy porozmawiać z żywym człowiekiem.
I tak to po prostu wygląda, więc zapewnij to swoim klientom. Zapewnij ten dostęp. Ja wiem, że to jest droższe zapłacić dziewczynie czy chłopakowi, który będzie siedział i odbierał te telefony w firmie, który będzie tłumaczył cierpliwie cały czas to samo. Ale jeżeli robi cały czas to samo, to może warto ponagrywać takie rzeczy. Ja po prostu tak robię. Nagrywam filmiki na poszczególne tematy i potem podsyłam je klientom. Robię to samo rozwiązanie u moich klientów i to jest no po prostu game changer, zawsze się to sprawdza. Więc warto to robić. I teraz do tego właśnie Cię staram się namówić, żeby właśnie takie różnego rodzaju praktyki robić. Więc podsumowując dzisiejszy film, autentyczność jest mega ważna. Ludzie chcą kupować od ludzi, chcą czytać od ludzi, chcą rozmawiać z ludźmi. Zapewnij im to. Coraz więcej wchodzimy w sztuczne inteligencję, A I, chatboty, inne tego typu rzeczy, a coraz mniej mamy kontaktu z ludźmi. A tego właśnie chcemy. Kontaktu z dobrymi ludźmi, ciekawymi. A ja osobiście, tu podzielę się totalną prywatą na koniec, mam takie podejście, że każda osoba, która do mnie dzwoni, czy przychodzi, czy z którą się spotykam, czy mam okazję rozmawiać, ma czegoś mnie nauczyć, bo wierzę w pewnym sensie w takie przeznaczenie. To nie jest przypadek, jeżeli ktoś do mnie dzwoni. Widocznie miał taką potrzebę, widocznie coś go akurat skierowało do mnie. A być może, że ja miałem się od niej osoby czegoś nauczyć. Bo być może, że mam okazję poznać jej biznes, to też jest dla mnie nauka. I to też ja jestem naprawdę mega otwarty na takie rzeczy. Wiesz, że ostatnio na przykład uczyłem się o sitodruku? W życiu nie wiedziałem, że takie rzeczy można robić. A to są mega ciekawe rzeczy. Albo mam klientka, klientkę, która jest hodowcą psów na przykład i od niej naprawdę mnóstwo rzeczy się dowiedziałem, jak to hodować, jak, ten, jak wyglądają te porody tych piesków i tak dalej. No mega rzeczy. Mnie to osobiście bardzo interesowało. Więc podchodząc w ten sposób, otwierając się na innych ludzi, otwierając swoją głowę, uszy. Pamiętaj, że mamy dwoje uszu, żeby więcej słuchać, a mniej mówić, dlatego mamy jedne usta. To tak naprawdę twoje życie może się stać naprawdę lepsze. I do tego cię właśnie namawiam. Mam nadzieję, że tym filmem to właśnie ci pokazałem. Jeżeli film ci się podobał, to poproszę tą łapkę w górę. Naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeżeli naciśniesz symbol dzwoneczka, będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio, pisane razem. Na nim znajdziesz już ponad pięćset filmów, więc naprawdę jest co oglądać.
Sporo jest naprawdę ciekawych materiałów, a jeżeli masz pomysł jakiś na materiał, który mógłbym nakręcić, zapraszam do sekcji komentarzy, napisz to. Bardzo, bardzo możliwe, że się tym tematem zajmę. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci przekazać. Jeżeli chcesz coś wiedzieć więcej, zapraszam też na stronę internetową sukces studio kropka p l. Tam, jeżeli wejdziesz w sekcję blog, tam masz podzielone na blisko dwadzieścia takich podtematów konkretnych: sprzedaż, marketing, S E O, strony internetowe, sklepy, inne tam pozycjonowanie, tego typu rzeczy. Konkretne materiały, więc można się łatwo z nimi zapoznać i zorientować się tam co i jak, co warto z tego zapoznać się i przeczytać. Są też tam materiały wideo z mojego kanału, tylko że już ładniej poukładane, więc dlatego zachęcam do zajrzenia też na stronę internetową. A tak, to na dzisiaj to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech Ci się wszystko układa jak najlepiej. Pamiętaj o kontaktach z innymi ludźmi. Możesz też odezwać się zawsze do mnie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.